Ale kolejne cięcie. Jezus, ja nie wiem. Jestem jakaś, nie wiem, jakaś psychiczna. Dobra. No dobra. Jej. Co? Sorry, mama mnie wołała. Baba wszystko robi w domu, a ja muszę rozpakować te rąbane zakupy. No ja pierdziu. Mam dosyć jej. No i mojej mamy. Ej, mam tu gdzieś, że tam są chleby. Kochanie! Co chcesz? Źle się czuję. Aha, czyli że nie będzie tego, co wiesz. Ty się jeszcze pytasz. No, jak słychać? Chłe. <coughs> Muszę się wypsikać. Kurde, fuj. Ha. Nie ma to jak mieć syfa na telefonie. O Jezus, jaki świecący. Nie polecam brać dezodorantu na telefon, bez sensu. Ja chyba nie będę sobie dzisiaj robić drugiej maseczki. Moje rączki, nic, idę się myć. Mogę z tobą? Tak, chodź, tylko szybko. Spoko, spoko, roko, moko, spoko. Chodź. Dobra, a teraz. Dobra. Poczekajcie, bo ja muszę zrobić z tym telefonem. Sorry, jak będzie wszystko się przewracać, ale po prostu. O Jezus. Kota aż wywaliło. Dobra. Musiałam wyczyścić. Dobra, to i to będzie w sumie na tyle w odcinku, bo muszę oglądać.